Ogród to miejsce, do którego z dumą i przyjemnością zaprasza się gości. Często jednak zdarza się, że przebywają tu również goście nieproszeni i niepożądani. Postarajmy się więc w miarę możliwości rozpoznać objawy występowania najczęściej pojawiających się chorób oraz szkodników i powodowane przez nie uszkodzenia. Jednym z najczęściej pojawiających się szkodników krzewów i drzew iglastych są przędziorek sosnowiec, ochojniki oraz czerwce. W profilaktyce występowania szkodników na iglakach pomocne są preparaty olejowe stosowane wczesną wiosną, jeszcze przed ruszeniem wegetacji. Na przykład Treol 770 EC, który skutecznie ogranicza populację zimujących form przędziorków i ochojników. Pozwala to zmniejszyć liczbę szkodników i prawie całkowicie uniknąć potem koniecznych oprysków środkami chemicznymi w pełni wegetacji roślin. Przędziorki są to malutkie roztocza, które podobnie jak mszyce powodują brązowienie igieł. Jednak w tym przypadku igły masowo opadają. Na igłach i pędach często możemy zaobserwować delikatną pajęczynkę. Do zwalczania przędziorków polecamy preparat Magus 200 SC lub Karate Zeon 050 CS. Ochojnik świerkowo-modrzewiowy jest głównie szkodnikiem świerka oraz modrzewia. W efekcie żerowania tych mszyc na pędach świerka tworzą się charakterystyczne galasy, przypominające swoim wyglądem szyszki, które początkowo są ubarwione na zielono, a następnie brązowieją. Galasy te można usuwać ręcznie od wiosny do połowy czerwca, zanim się otworzą i uwolnią młode ochojniki. Można także zastosować preparat Karate Zeon 050 CS. Tarczniki, skorupiki i miseczniki, tzw. czerwce, to kolejna grupa najczęściej występujących w ogrodach szkodników. Jak rozpoznać ich obecność? Na igłach bądź pędach wielu roślin iglastych można zauważyć białe lub brązowe twory przypominające kształtem tarczki, przecinki lub odwrócone miseczki. Z reguły można zdrapać je paznokciem. W kontroli występowania tego rodzaju szkodników istotny jest termin ich zwalczania. Najlepsze efekty dają opryski w momencie wylęgania się oraz żerowania młodych larw, różny dla poszczególnych gatunków. Do zwalczania tych szkodników najlepiej stosować preparaty o działaniu układowym, takie jak Mospilan 20 SP, ale także działające krócej, kontaktowe, Karate Zeon 050 CS. Każda roślina to żywy organizm narażony na choroby, szczególnie jeśli sprzyjają temu warunki, np. panuje zbyt mała lub zbyt duża wilgotność. Rozwojowi chorób sprzyja także atakowanie roślin przez szkodniki. Do najczęściej spotykanych chorób w ogrodach należą zamieranie pędów drzew i krzewów roślin iglastych, fytoftoroza czy osutki.
Jakie są objawy zamierania pędów drzew i krzewów roślin iglastych? Choroba powodowana jest przez wiele różnych gatunków grzybów. Wierzchołki gałązek lub całe pędy początkowo przebarwiają się na ciemnobrązowo i z czasem obumierają. Na pędach poniżej obumierających części tworzą się rozległe nekrozy. Zwalczanie polega na przycinaniu pędów poniżej infekcji grzyba, ran. Należy pamiętać, że występowaniu choroby sprzyja duża wilgotność powietrza i zraszanie koron wodą. Jakie objawy dotyczą natomiast fytoftorozy? Objawem tej choroby jest gwałtowne brązowienie igieł, łusek, a następnie zamieranie pędów bądź całych roślin. Grzyb atakuje podstawę pnia roślin i powoduje jej gnicie. Zaatakowaną roślinę ciężko jest uratować. W walce z chorobą niezbędne są środki działające układowo, np. Ridomil Gold. Zabiegi należy wykonać zapobiegawczo lub z chwilą wystąpienia pierwszych objawów choroby, kilkukrotnie od czerwca do września. Odstęp pomiędzy zabiegami to 7 dni. Jeżeli roślina jest silnie zaatakowana przez chorobę, należy ją wykopać, a miejsce po niej podlać preparatem grzybobójczym, zabezpieczając jednocześnie rośliny rosnące w najbliższym sąsiedztwie. Jeżeli decydujemy się na prowadzenie naszego ogrodu w sposób ekologiczny, do zabezpieczenia roślin przed fytoftorozą polecamy Polyversum WP. Środek zawierający żywy organizm przeznaczony do ochrony strefy korzeniowej przed chorobami grzybowymi. Niepatogeniczny grzyb Pythium oligandrum jest pasożytem niektórych gatunków grzybów chorobotwórczych. Zasiedla on strefę korzeniową, eliminując poprzez konkurencyjne działanie niektóre grzyby chorobotwórcze. Jednocześnie stymuluje wzrost roślin poprzez wprowadzenie do nich fitohormonów oraz fosforu i cukrów. Stymulacja ta rozpoczyna się podczas bezpośredniego kontaktu grzybni i młodej tkanki roślin. Przy opryskiwaniu naziemnym Pythium oligandrum rozkłada strzępki grzybów patogenicznych poprzez rozkład enzymatyczny, stymulując jednocześnie mechanizmy odpornościowe chronionej rośliny. Jak rozpoznać osutkę występującą na różnych gatunkach drzew iglastych? Na zainfekowanych igłach widoczne są podłużne i poprzeczne czarne owocniki grzyba. Igły przebarwiają się na brązowo, potem szaro, a następnie opadają. Najpierw grzyb poraża zeszłoroczne pędy, a następnie tegoroczne przyrosty. W celu ograniczenia występowania choroby należy grabić i niszczyć opadłe igły spod drzew. Skutecznym preparatem w zwalczaniu osutki jest Amistar 250 SC.